Przede wszystkim, nie wiem, to co się dzieje, panie redaktorze, to w jakiejś części jest dla mnie jednak jako prawnika oszałamiające. No jak ja widzę ludzi, których do niedawna uważano za autorytety prawnicze, którzy dzisiaj wychodzą i wzywają do łamania prawa, konstytucji i tak dalej, w imię jakiegoś wyższego dobra, którym jest utrzymanie przez nich koryta i wpływów, no to ja po prostu przyznam szczerze, że Resztki złudzeń y, już kompletnie opadają ze mnie, z kim my mamy do czynienia i o co tutaj chodziło na początku lat 90.. Tak? Chodziło po prostu o stworzenie sobie układu z kolegami, najczęściej z wydziałów prawa, którzy po uszy byli umoczeni we współpracy różnej maści z komunistami, y, włącznie ze służbą bezpieczeństwa i za zaczęli zajmować różne ważne pozycje, zarabiać pieniądze, tak? pojawiać się w gremiach rządzących. Y, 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 Komuniści opanowywali spółki, które dzisiaj są spółkami skarbu państwa, po części opanowywali banki w Polsce, dokonywali różnych prywatyzacji i zaczynali być beneficjentami przemian gospodarczych, bo tylko oni wiedzieli, jak to robić i, i o co tutaj chodzi. Tak? No, a panowie zaczęli tworzyć kancelarie, które miały obsługiwać to wszystko prawnie, no więc trzeba było wejść w układ, no i właśnie weszli. I efekty tego dzisiaj widzimy. Po prostu powstała spółka. Która do dzisiaj broni swoich y, wpływów, y, swoich możliwości oddziaływania, stanowisk, które obsadzała przez lata, czy też może nawet nie tyle obsadzała, co kontrolowała o, może w ten sposób, tak? Ak aprobując lub nie aprobując kandydatów na określone stanowiska, które wybierały sobie przynajmniej w większości ekipy rządzące no i dopiero szczerze mówiąc prezydent Lech Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość zaczęły się temu sprzeciwiać tym praktykom, no, dlatego jest ta nienawiść między innymi, bo to właśnie jest ten, ta przysłowiowa strefa wpływów dzisiaj już w większości absolutnie emerytowanych panów profesorów, którym już niewiele zostało poza tym trzymaniem za gardło tych młodych, bo stołeczki do Sądu Najwyższego, prawda, kolejka już stała, ja przecież było mniej więcej wiadomo, kiedy kto przechodzi w stan spoczynku w Sądzie Najwyższym i kiedy kolejne w związku z tym pozycje się zwolnią i będzie można na, wchodzić na te miejsca. Myśmy tą kolejkę przecięli, stąd ta wściekłość. Niektórzy całymi latami czekali na to, żeby zająć to miejsce, i nagle las to się urwało. No więc wściekłość ich patronów, którzy nagle stracili nad tym kontrolę, a w efekcie stracili swoje wpływy, do tej pory grzecznie byli po rękach całowani, bardzo często zachowywali swoje gabinety na uczelniach, mimo że już od iluś tam lat formalnie nie prowadzili zajęć, ale cały czas mieli, no bo cały czas mieli ten wpływ właśnie, no i nagle się ten wpływ urwał. Jak się urwał, to się urwały również i, i to, co, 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 co dla takich starców jest najważniejsze, czyli to, żeby byli cały czas ważni. Przestaną się z nimi liczyć, no i to niestety myślę, że wielu z nich doprowadziło do szału, co zresztą można zobaczyć w mediach od 10 lat. Trybunał Konstytucyjny wzbudzał moje wątpliwości przez ostatnie 30 lat, bo za każdym razem wybierali go albo postkomuniści, albo lewicowi liberałowie. Cały skład no. wybierali i przez całe lata w tym Trybunale nie dało się przeforsować niczego, bo tam byli ludzie o określonym profilu ideologicznym. Jak się władza zmieniła, co oznaczało kryzys demokracji w Polsce, bo ludzie źle wybrali, jak się dowiedzieliśmy, w 2015 roku tak źle wybrali, że po prostu już gorzej się nie dało i zaczęły się normalne, rzetelne, uczciwe zmiany w zgodzie z konstytucją i wszystkimi zasadami ustrojowymi, to nagle się okazało, że kwestionowany jest Trybunał Konstytucyjny, bo cały ten właśnie wściekły establishment teraz kontestuje te zmiany jako absolutnie niedopuszczalne i niedozwolone, bo zostali od odepchnięci od koryta i gwarancja, którą sobie chcieli stworzyć w postaci przyblokowania Trybunału Konstytucyjnego swoimi ludźmi wybranymi na zapas, przypominam 2015 15 rok ja przed tym ostrzegałem w Wilanowie jak otrzymywałem potwierdzenie wyboru na urząd prezydenta Rzeczypospolitej jako jeszcze wtedy prezydent Elekt ostrzegałem żeby tego nie robić kiedy wybierano sędziów na zapas łamiąc konstytucję i ustawy w obecności prezesa Trybunału Konstytucyjnego i całej tej trybunałowej elity w ich obecności oni doskonale wiedzieli, komunikowali się przez internet, że to jest przegięcie, ale mimo wszystko z pełną świadomością szli w złamanie prawa tylko po to, żeby sobie zagwarantować właśnie to, że oni będą mieli większość w Trybunale i w związku z tym będą decydowali o wszystkich ustawach. Wiecie panowie, ja powiem tak, bardzo skrajnie i cynicznie, ale niestety prawdziwie to zabrzmi, bo ja to widziałem w latach 2008-2010, kiedy reprezentowałem prezydenta Lecha Kaczyńskiego jako jego minister i prawnik przed Trybunałem Konstytucyjnym. Kolejne sprawy, w których upadały kolejne ustawy przyjęte przez rządy Prawa i Sprawiedliwości w latach 2005-2007, a przede wszystkim rząd Jarosława Kaczyńskiego, który przypomnę, że od 2006 do, do do 2007 roku, do wyborów był, był premierem. Po kolei wszystkie te zmiany, zwłaszcza istotne zmiany w wymiarze sprawiedliwości, jak na przykład Szybkie postępowanie dla sędziów złapanych na gorącym uczynku popełnienia przestępstwa, tak? Po to, żeby można było to osądzić, szybkie zdjęcie ochrony immunitetowej, zablokowane. Następnie kwestia tego, żeby prezesi sądów nie mogli zasiadać w Krajowej Radzie Sądownictwa, bo w Krajowej Radzie Sądownictwa byli tylko prezesi sądów, którzy w sądach swoich decydowali o życiu i śmierci sędziów. Którzy im podlegali, a potem w Krajowej Radzie Sądownictwa po raz drugi trzymali wszystko za gardło i decydowali o awansach. No, super, układ był po prostu idealny. W ten sposób właśnie stworzyła się ta sitwa, z którą mamy dzisiaj do czynienia. Więc, że tylko określone osoby miały szybką ścieżkę awansową. Po różnego rodzaju koneksjach, kontaktach, itd., itd. dlatego mamy dzisiaj czołowych sędziów, w których rodzice byli na przykład bardzo wysoko postawionymi funkcjonariuszami komunistycznej służby bezpieczeństwa, a nazwiska nie wymienię, tutaj wiadomo o kogo chodzi. Więc to nie są przypadkowe kariery. Nie ma w tym żadnej przypadkowości. To jest po prostu właśnie ten układ, który wyszedł z czasów komunistycznych, gwarantowany przez elitę ówczesną sędziowską, o czym już mówiłem. Wymiar sprawiedliwości środowisko sędziowskie oczyści się samo. Figa z makiem, z pasternakiem. Tak się oczyściło, że do dzisiaj, do 2015 roku, kiedy sprawdziliśmy stan osobowy Sądu Najwyższego, okazało się, że jest cała grupa sędziów, którzy należeli do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i jedna pani sędzia, która w stanie wojennym zajmowała się weryfikowaniem w Ministerstwie Sprawiedliwości, czy, czy, czy prawodawstwo stanu wojennego jest dobrze wdrażane w sądach, zwłaszcza to karne. I ta pani została sędzią Sądu Najwyższego. To są ci niezawiśli sędziowie. Tak najbardziej bronili niezawisłości, podczas gdy należeli do komunistycznej partii, w której statucie było zapisane, że najważniejszym wytyczne daje partia. I że bezwzględnie należy ich przestrzegać. To to jest niezawisłość sędziowska? No więc tacy ludzie obsiedli wymiar sprawiedliwości, który w moim przekonaniu wymagał i wymaga w związku z tym dalszej reformy. To wszystko musi zostać naprawione. Nie może być tak. Ja to mówię przy każdych nominacjach sędziowskich. Nie może być tak, że obywatel wie, jakie są poglądy sędziego. Ja im mówię tym młodym sędziom. Najczęściej są to młodzi sędziowie, ci, którzy dopiero wchodzą do stanu sędziowskiego, czyli otrzymują swoją pierwszą nominację sędziowską. Ja nie mam prawa wiedzieć, co państwo sądzicie o aborcji. Czy jesteście państwo wierzący, czy nie? Co państwo sądzicie o religii w szkole? Co państwo sądzicie o Andrzeju Dudzie? Co państwo sądzicie o Jarosławie Kaczyńskim, Donaldzie Tusku, Leszku Millerze itd., itd.? Nie mam prawa tego wiedzieć, bo ja idę do sądu i przede mną siedzi anonimowy dla mnie sędzia, którego poglądów nie znam, nigdy ich nie słyszałem. Człowiek, który się nie udziela publicznie, który się nie udziela politycznie, który nie łazi na demonstrację, demonstrując, że jest sędzią i właśnie tutaj się opowiada po jednej ze stron sporu politycznego. Nie mam prawa tego wiedzieć. Po prostu. I to jest ich obowiązek. Oni to mają zapisane w etyce zawodowej, która jest po prostu w sposób brutalny i bezczelny od 10 lat przez część tego środowiska łamana. Co doprowadziło do tego kryzysu, z którym mamy do czynienia obecnie? I ja powiem tak: jeżeli to środowisko, między innymi, nie opamięta się i nie zrobi samo resetu, to skończy się na tym, że trzeba będzie wszystkich tych ludzi wyrzucić ze stanu sędziowskiego bez prawa do stanu spoczynku. Podkreślam to. Być może przyjdzie wreszcie taki dzień, że trzeba będzie po prostu to zrobić, po to, żeby nigdy więcej. Żadne pokolenia sędziowskie nie ośmieliły się. Wiecie Państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: Wie Pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. To straszne, ale w tych słowach jest prawda. Co by nie opowiadał tutaj jeden czy drugi koryfeusz prawa karnego liberalnego, kara ma również walor odstraszający. I niestety, ale prawdopodobnie trzeba będzie, jeżeli dalej będzie postępowało to szaleństwo wśród niektórych sędziów, szaleństwo moim zdaniem, bo to jest, to zaczyna być po prostu na krawędzi, przepraszam, oszołomstwa. To co, to co obserwujemy i to co gdzieniegdzie można przeczytać. Trzeba będzie po prostu rzeczywiście dokonać oczyszczenia stanu sędziowskiego z ludzi, którzy po prostu pokazali na przestrzeni lat, że się nie nadają do tego, żeby być sędziami. Po prostu się nie nadają. Na skutek cech, które mają osobistych, po prostu się nie nadają. Nie mogą być w środowisku sędziowskim. Nie mogą sprawować wymiaru sprawiedliwości.